Cześć drodzy przyjaciele! Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który może spowodować znaczącą transformację w naszym życiu, ale który większość z nas ignoruje w codziennym pośpiechu. Tak, dobrze zgadłeś, filozofia stoicka. Chociaż stoicyzm sięga kilku tysięcy lat, może nas prowadzić nawet w dzisiejszym szybkim tempie życia. Jak? Pod tytułem Zmień swoje życie w tydzień odkryjemy, jak stoicyzm można zintegrować z naszym życiem i jak ta filozofia może zapewnić nam pokój, szczęście i odporność. Niech humor towarzyszy Ci w tej podróży, bo uśmiechanie się to coś, co często robią stoicy, prawda? Teraz, zanim wyruszysz w tę przygodę, być może zaparz filiżankę herbaty lub kawy i zanurz się w spokojnych wodach stoicyzmu. A więc zacznijmy. Pewnego ranka w starożytnej Grecji grupa filozofów obudziła się, nie mając pojęcia, jak minie dzień. Stoicy opanowali sztukę akceptowania niepewności życia i skupiania się na tym, co możemy kontrolować. Daje to lekcję, która odnosi się również do czasów współczesnych. Mamy już moc zmiany naszego życia, musimy tylko wiedzieć, jak z niego korzystać. Filozofia stoicka uczy nas, że to nie wydarzenia w świecie zewnętrznym, ale nasze reakcje na te wydarzenia determinują nasz stan emocjonalny. Podstawą tej filozofii jest skupianie się na rzeczach, które możemy kontrolować i akceptowanie rzeczy, których nie możemy. Jak zatem zastosować tę starożytną mądrość w dzisiejszym świecie? I co ważniejsze, czy naprawdę możemy zmienić swoje życie w ciągu tygodnia? Tak, możemy to zmienić. Wymaga to jednak świadomego wysiłku i podróży w kierunku samopoznania, a nie jakiejś nocnej magii. Integrując filozofię stoicką z naszym codziennym życiem, możemy poprawić nasze samopoczucie psychiczne i emocjonalne, wzmocnić nasze relacje i poprawić jakość życia. Przed wyruszeniem w tę podróż przestroga, mówiąc o stoicyzmie, posłużę się czasem językiem humorystycznym. Bo filozofowie też lubią się bawić. Dlatego uczynimy humor naszym towarzyszem, aby choć trochę odciążyć ciężkie brzemiona życia. Pokażę, że stoicyzm nie dotyczy tylko teorii w książkach, ale tego, jak można go zastosować w prawdziwym życiu. Ten tygodniowy przewodnik poprowadzi cię do szczęśliwszego, bardziej odpornego i spokojnego życia. Jeśli jesteś gotowy, zacznijmy zmieniać swoje życie w ciągu tygodnia jako stoicki filozof. Podczas gdy w starożytności stoicy próbowali zrozumieć naturę życia i miejsce, jakie zajmuje człowiek we wszechświecie, dziś możemy wypracować równowagę i odporność na stres i trudności naszego codziennego życia, stosując te same zasady. Przyjrzyjmy się teraz bliżej krokom, które będziemy podejmować każdego dnia w tej transformacyjnej podróży. Dzień jeden. Poznanie siebie.
Zasada poznaj siebie jest wpisana przy wejściu do świątyni Epale w Delfach i jest jednym z kamieni węgielnych filozofii stoickiej. Poznanie siebie, zrozumienie swoich mocnych i słabych stron, pasji i lęków jest konieczne, abyśmy mogli świadomie kierować swoim życiem. W tym procesie musimy być ze sobą szczerzy i gotowi stawić czoła prawdzie, nawet jeśli czasami jest ona niewygodna. Ćwiczenia. Na koniec dnia żądaj sobie pytanie, kiedy czułeś się najbardziej spokojny i kiedy czułeś się najbardziej zestresowany w ciągu dnia. Sytuacje te mogą dostarczyć wskazówek na temat tego, co jest ważne w twoim życiu. Zwróć uwagę, kiedy krytykujesz siebie najbardziej. Te myśli często dotyczą naszych słabości lub lęków. Zauważenie ich pomoże nam zidentyfikować obszary, nad którymi musimy popracować. Humorystyczny komentarz. Poznanie siebie jest jak przeglądanie menu fast foodu, o ile czasem sięgamy po zdrowe opcje, o tyle czasem możemy skusić się na frytki i dużego burgera. Ważne jest, aby zaakceptować cały jadłospis, a nawet zrozumieć, że zjedzenie frytek od czasu do czasu to nie koniec świata. Dzień dwie. Świadomość tego, co możesz, a czego nie możesz kontrolować. Stoicy wyraźnie rozróżniają między tym, co możemy kontrolować w naszym życiu, nasze myśli, emocje, zachowania, a tym, czego nie możemy, myśli innych ludzi, klęski żywiołowe, błędy z przeszłości. Ta świadomość pozwala nam skoncentrować naszą energię na obszarach, które naprawdę mają znaczenie i w których możemy coś zmienić. Propozycje. Pracuj nad tym, co możesz kontrolować dzięki codziennym praktykom medytacyjnym lub refleksyjnym. Poprawi to Twoją zdolność kierowania myślami i kontrolowania reakcji emocjonalnych. Żądaj sobie pytanie, czy mogę kontrolować tę sytuację? Zapytać. Jeśli odpowiedź brzmi nie, skieruj swoją energię gdzie indziej. Humorystyczny komentarz, obsesja na punkcie rzeczy, nad którymi nie mamy kontroli, jest jak żółw próbujący latać. Może się to wydawać zabawne, ale ostatecznie nie jest zbyt produktywne. Teraz, przechodząc dalej przez te przykłady, omówimy odporność emocjonalną, stawianie czoła wyzwaniom, relacje i społeczność, samodoskonalenie i uczenie się, a ostatecznie osiągnięcie pełni na tej samej głębokości. Ta podróż pokaże, jak stoicka filozofia może wzbogacić nasze życie i być może w ciągu jednego weekendu pozwoli nam spojrzeć na swoje życie z nowej perspektywy. Dzień trzy. Odporność emocjonalna. Dla stoików odporność emocjonalna jest kluczem do wytrzymałości psychicznej i szczęścia. Co więc możemy zrobić, aby być odporni emocjonalnie jak stoicy? Oto kilka praktycznych kroków oferowanych przez filozofię stoicką.
Pierwsze, kontroluj nasze reakcje na wydarzenia, a nie na same wydarzenia. Filozofia stoicka uczy, że mamy kontrolę nie nad wydarzeniami, które nam się przytrafiają w życiu, ale nad naszymi reakcjami na te wydarzenia. To właściwie supermoc. Jeśli ktoś przeszkodzi ci w ruchu, masz możliwość wyboru, czy zareagować gniewem, czy spokojną akceptacją. Wiem, że nie ma nic zabawnego w utknięciu w korku, ale możemy kontrolować naszą reakcję na sytuację. Może ta osoba, która cięła, jest bohaterem nowej historii o bohaterach, kto wie. Drugie, żądawaj sobie trudne pytania. Stoicy nie boją się zadawać sobie trudnych pytań, co jest najgorsze w tej sytuacji? Lub jak mogę czerpać z tego siłę? Tak jak. Pytania te pomagają nam zyskać perspektywę na wyzwania i zwiększyć naszą odporność emocjonalną. Tak, czasami zadawanie sobie tych pytań może być denerwujące, ale pamiętaj, życie to nie pudełko czekoladek, czasem wychodzi z tego stoicka filozofia. Trzecie, użyj techniki widok z zewnątrz. Spojrzenie na sytuację z zewnątrz, oczami innej osoby, może uspokoić nasze reakcje emocjonalne. Pomyśl o sobie jak o bohaterze filmu. Czego możecie nauczyć to, co przydarzyło się tej postaci? Ta perspektywa pomaga nam cofnąć się o krok i zyskać szerszą perspektywę na wydarzenia emocjonalne. A jeśli film będzie zły, zawsze możesz przełączyć się na inny kanał, prawda? Czwarte, zacznij od małych rzeczy. Odporności emocjonalnej nie można zdobyć z dnia na dzień. Zacznij od małych i łatwych do wykonania kroków. Na przykład poświęć chwilę każdego dnia na przemyślenie wyzwań, przed którymi stałeś w ciągu dnia i jak na nie zareagowałeś. Może to być stoicka praktyka dziennikarska. A jeśli zgubisz pamiętnik, nie martw się, dla stoików wszystko jest istotne. Piąte, zajmij się humorystycznym podejściem. Humor jest cennym narzędziem w radzeniu sobie z wyzwaniami życia. Nietraktowanie siebie zbyt poważnie zwiększa odporność w trudnych sytuacjach. Myśl jak stoik i żądaj sobie pytanie, czy ta sytuacja może stać się wspomnieniem, z którego pewnego dnia będę się śmiać. Zapytaj siebie. A jeśli już musisz się śmiać, pamiętaj, żeby śmiać się przynajmniej stoicko. Te kroki stanowią punkt wyjścia do zwiększenia odporności emocjonalnej i rozwinięcia stoickiej perspektywy. Należy pamiętać, że stoicyzm jest podróżą. W miarę postępów w tej podróży będziesz w stanie stawić czoła nieuniknionym wyzwaniom życia z większą odpornością, odpornością i być może z większym humorem. Dzień cztery. Stawianie czoła wyzwaniom. Stoicyzm uczy nas przeciwstawiać się nieuniknionym wyzwaniom życia. Filozofia ta podkreśla znaczenie zwiększania naszej odporności w obliczu trudności, nie unikania ich, ale akceptowania ich i uczenia się na nich. W dniu stojąc czoła wyzwaniom odkryjemy, w jaki sposób filozofia stoicka może pomóc nam być bardziej odpornymi i zamienić wyzwania w naszym życiu w możliwości. I oczywiście, nawet w obliczu trudności, wykorzystamy siłę humoru. Pierwsze, postrzegaj wyzwania jako możliwości.
Stoicy wierzą, że w każdej trudności kryje się szansa. Dzięki temu rozwijamy pozytywne nastawienie do życia. Na przykład problem, którego doświadczasz w pracy, może tak naprawdę być okazją do poprawy Twoich umiejętności komunikacyjnych. Lub dzień spędzony w domu może być idealnym momentem na spędzenie czasu na hobby, które od dawna odkładałeś. Postrzeganie wyzwań jako zaproszenia do doskonalenia siebie sprawia, że radzenie sobie z nimi staje się bardziej znaczące. Drugie, zaakceptuj przeszkody jako samą ścieżkę. Stoicki filozof Marek Aureliusz powiedział, przeszkoda blokuje drogę. Pomaga nam to zrozumieć, że przeszkody są naturalną częścią naszego życia, a pokonywanie ich buduje nasz charakter i odporność. Gdy staniesz przed kolejnym wyzwaniem, potraktuj je nie jako przeszkodę, ale jako część swojego życia i krok, który pomoże ci się rozwijać. To zmienia sposób, w jaki radzimy sobie z wyzwaniami i daje nam siłę do ich pokonywania. Trzecie, pamiętaj, że są tymczasowe. Wyzwania życiowe, niezależnie od tego, czy są duże, czy małe, są tymczasowe. Filozofia stoicka przypomina nam, że wszystko jest zmienne i trudne czasy przeminą. Ta wiedza daje nam siłę do radzenia sobie z trudnościami. Pamiętanie o mantrze w to też minie może pomóc nam znaleźć nadzieję nawet w najciemniejszych czasach. Czwartą, świętuj małe zwycięstwa każdego dnia. Każdego dnia, gdy pokonujesz wyzwania, świętuj to jako małe zwycięstwo. Można to dodać do swojej codziennej rutyny jako stoicką praktykę. Świętowanie małych zwycięstw zwiększa motywację i zapewnia odporność niezbędną do stawienia czoła wyzwaniom. I pamiętaj, że każda uroczystość może obejmować małą nagrodę, na przykład kawałek czekolady lub obejrzenie ulubionego serialu komediowego. Piąte, użyj humoru jako broni. Humor jest jedną z najpotężniejszych broni w obliczu trudności. Użyj humoru, aby rozjaśnić sytuację i zmienić perspektywę. Kiedy napotkasz problem, zapytaj, co jest zabawnego w tej sytuacji? Zapytaj siebie. Czasem najlepszym sposobem na pokonanie trudności jest śmiech z nich. To, dzięki stoickiemu podejściu, sprawia, że nieuniknione wyzwania życiowe wydają się lżejsze i łatwiejsze do pokonania. Stoicyzm daje nam potężne narzędzia do stawiania czoła wyzwaniom. Narzędzia te pomagają nam zamieniać przeszkody w naszym życiu w możliwości i być odpornym na wyzwania. I pamiętaj, że każde wyzwanie, które pokonasz, prowadzi cię o krok dalej w twojej stoickiej podróży. Wyposażmy się w tę mądrość i bądźmy gotowi stawić czoła każdej piłce, jaką życie w nas rzuci. Dzień pięć. Relacje i społeczność. Stoicyzm ma moc przekształcenia nie tylko naszych relacji ze sobą, ale także naszych relacji z innymi i społecznością.
Filozofia ta podkreśla znaczenie empatii, uczciwości i wzmacniania więzi między ludźmi. W dniu Relacje i społeczność zastanowimy się, w jaki sposób możemy wykorzystać stoickie zasady do budowania bardziej znaczących i wspierających relacji. I oczywiście nie zawahamy się spojrzeć z humorem na złożony świat relacji. Pierwsze centrum empatii. Stoicyzm podkreśla znaczenie zrozumienia i wrażliwości na emocje innych. Empatia jest fundamentem, który pogłębia nasze relacje i wzmacnia więzi społeczne. Postawienie się na miejscu innych, zrozumienie ich punktu widzenia i bycie wrażliwym na ich uczucia jest kluczem do stworzenia zdrowej dynamiki w związkach. Działając z empatią, nie tylko pomagamy innym, ale także sprawiamy, że czujemy się bardziej związani i spełnieni. Pamiętaj, że każdy ma swoją historię, a historie te często krzyżują się w nieoczekiwany sposób. Podchodź do tego ze stoicką ciekawością i humorystyczną lekkością, eksplorując skrzyżowania historii w swoich związkach. Druga uczciwość i samokontrola. Stoicyzm postrzega sprawiedliwość i samokontrolę jako podstawowe wartości w związkach. Bycie uczciwym wymaga zrównoważenia potrzeb i praw innych z naszymi własnymi życzeniami. Samokontrola to nasza zdolność do kontrolowania naszych reakcji, szczególnie w trudnych sytuacjach i nieporozumieniach. Uważaj, aby zachować uczciwość i zachować samokontrolę w swoich związkach. Sprzyja to zarówno wzajemnemu szacunkowi, jak i głębokiemu zrozumieniu. I warto pamiętać, że sprawiedliwość i samokontrola nie zawsze sprawdzają się idealnie, jak w serialach komediowych. Drobne błędy i nieporozumienia w związkach mogą zamienić się we wspomnienia, z których będziemy się śmiać, gdy spojrzymy wstecz. Trzecie, wzajemne wsparcie i poczucie wspólnoty. Stoicyzm zachęca do poczucia wspólnoty i wzajemnego wsparcia. Pomaganie i otrzymywanie pomocy od innych jest ważnym sposobem radzenia sobie z wyzwaniami życia. Budowanie opartych na wsparciu relacji w obrębie społeczności czyni nas silniejszymi i odporniejszymi. Bycie częścią stoickiej społeczności oznacza wzajemne budowanie się i wspólne stawianie czoła wyzwaniom życia. Pamiętaj też, że każda interakcja w społeczności może dostarczyć materiału do Twojego następnego programu komediowego. Twoje relacje z ludźmi w Twojej społeczności są bogatym źródłem odkrywania humorystycznej strony życia. Czwarta, komunikacja i otwartość. Budowanie zdrowej komunikacji w relacjach może być podstawowym elementem filozofii stoickiej. Otwarte wyrażanie swoich myśli i uczuć zapobiega nieporozumieniom i pomaga budować głębokie zrozumienie i więź w relacjach. Otwarta komunikacja służy jako pomost, który sprawia, że nasze relacje są bardziej znaczące i satysfakcjonujące. I pamiętajcie, komunikacja to nie tylko poważne rozmowy, dzielimy się także życzliwością i poczuciem humoru wobec siebie nawzajem. Komunikacja w związkach może czasami być tak złożona jak serial dramatyczny, a czasami tak zabawna jak serial komediowy. Piąte, zachowuj humorystyczne podejście.
Humor w związkach redukuje stres, wzmacnia więzi i przynosi ukojenie w trudnych chwilach. Przyjęcie humorystycznego podejścia może sprawić, że nasze relacje będą lżejsze i przyjemniejsze. Chwile wzajemnego śmiechu pogłębiają nasze relacje i zwiększają poczucie solidarności we wspólnocie. Używaj humoru jako narzędzia więzi w swoich relacjach. I pamiętaj, najlepsze relacje buduje się z ludźmi, z którymi możesz się śmiać. Nasze stoickie podejście do relacji i społeczności może sprawić, że będziemy bardziej empatyczni, uczciwi, wspierający i komunikatywni. Takie podejście wzmacnia nasze relacje i więzi społeczne, jednocześnie zwiększając naszą zdolność do radzenia sobie z wyzwaniami życiowymi. Humor, miłość i wsparcie w naszych związkach to kamienie węgielne stoickiego życia. Dzień sześć. Samodoskonalenie i nauka. Stoicyzm podkreśla, że rozwój indywidualny jest procesem ciągłym, a uczenie się odgrywa ważną rolę na każdym etapie naszego życia. W dniu Samorozwój i nauka sprawdzimy, w jaki sposób możemy zastosować zasady stoickie w naszym rozwoju osobistym i znaczenie uczenia się przez całe życie. I oczywiście nie zapomnimy, jak humor może być pomocny w tym procesie. Pierwsze, nakarm ciekawość. Stoicyzm zachęca do pogoni za wiedzą i ciekawością. Ciekawość jest siłą napędową uczenia się i rozwoju osobistego. Bądź ciekawy siebie i świata, bądź otwarty na naukę nowych rzeczy. Życie jest nieskończoną skarbnicą wiedzy, którą można odkryć. Dziwne i zabawne informacje, które napotkasz podczas tej podróży, przypomną ci, że nauka nie jest nudna. Drugich popraw elastyczność umysłową. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie elastyczności umysłowej i adaptacji. Kwestionowanie naszych myśli i przekonań czyni nas bardziej elastycznymi i otwartymi. Wymaga to otwartości na nowe pomysły i perspektywy oraz przyjęcia uczenia się jako sposobu na życie. I pamiętaj, bycie elastycznym oznacza nie tylko zmianę zdania, ale także zachowanie poczucia humoru w obliczu nowych i nieoczekiwanych sytuacji. Trzecie, praktykuj autorefleksję. Stoicy rozumieją znaczenie refleksji nad naszymi myślami i czynami. Autorefleksja jest podstawową częścią naszego rozwoju osobistego. Na koniec dnia przeanalizuj swoje działania i myśli, żądaj sobie pytanie, czego się nauczyłeś i jak możesz ulepszyć. Podczas tego procesu nie krępuj się śmiać z siebie, nasze błędy i dziwactwa są częścią uczenia się i rozwoju. Czwarte, korzystaj z ciągłego uczenia się. Stoicyzm popiera pogląd, że uczenie się zajmuje całe życie. Na każdym etapie życia możemy uczyć się nowych rzeczy i doskonalić się. Wykracza to poza naukę akademicką i może przybrać formę umiejętności życiowych, podejmowania hobby i odkrywania osobistych zainteresowań. I pamiętaj, że śmieszne błędy, które możesz napotkać podczas uczenia się czegoś nowego, mogą być jednymi z najcenniejszych wspomnień z tej podróży.
Dzień siedem. Osiągnięcie pełni. Dotarliśmy do końca naszej tygodniowej podróży z naukami filozofii stoickiej. W dniu osiąganie pełni omówimy, w jaki sposób możemy zintegrować to, czego się nauczyliśmy, w naszym życiu i jak możemy prowadzić bardziej znaczące życie, czyniąc stoickie zasady częścią naszego codziennego życia. Podczas tego procesu będziemy pamiętać, że humor odgrywa ważne miejsce w naszym życiu. Pierwsze, określ swoje codzienne praktyki. Kluczem do zintegrowania stoicyzmu ze swoim życiem jest stworzenie codziennych praktyk. Może to być czas na medytację, prowadzenie dziennika lub po prostu cichą refleksję. Praktyki te pomogą Ci wprowadzić stoickie zasady do swojego życia każdego dnia. Drugie, bądź elastyczny i elastyczny. Życie jest pełne nieoczekiwanych zmian. Stoicyzm uczy nas elastyczności i możliwości dostosowania się do tych zmian. Zachowaj spokój i koncentrację, nawet gdy twoje plany się zmienią. I pamiętaj, że znalezienie humoru ukrytego w nieoczekiwanych zwrotach życia to jeden z najlepszych sposobów na pokonanie wyzwań. Trzecie, bądź miły dla siebie i innych. Bycie dobrym dla siebie i innych jest podstawą stoickiego życia. Naucz się śmiać z własnych błędów i tolerować błędy innych. Pamiętaj, że każdy podąża własną drogą i od czasu do czasu popełnia błędy. Czwarte, przyjmuj życiowy humor. Przyjmowanie życiowego humoru może pomóc nam znaleźć szczęście nawet w trudnych czasach. Chociaż są chwile, kiedy ważne jest, aby poważnie traktować siebie i otaczający cię świat, utrzymanie poczucia humoru może sprawić, że życie stanie się lżejsze i przyjemniejsze. Życie to podróż pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji. Filozofia stoicka oferuje nam kompas w tej podróży, uczy nas, jak radzić sobie z trudnościami, zachować szczęście i odnaleźć sens życia. Pod koniec tej serii filmów odkryliśmy, jak stoicyzm może zmienić nasze życie i jak każdy z nas może stać się wewnętrznym stoikiem. Jak zatem możemy kontynuować tę podróż? I jak najlepiej wykorzystać mądrość, jaką oferuje nam filozofia stoicka w naszym codziennym życiu? Samowiedzą i samoakceptacja. Wszystko zaczyna się od poznania siebie. Zaakceptowanie siebie, ze wszystkimi swoimi wadami i mocnymi stronami, to pierwszy krok do stoickiego życia. Piękno poznania i zaakceptowania siebie polega na tym, że zyskujesz wewnętrzny kompas, który może poprowadzić cię w podróż ku odkrywaniu twojego prawdziwego potencjału. Bycie w zgodzie ze swoim wewnętrznym światem zapewnia odporność emocjonalną i spokój potrzebne do radzenia sobie z wyzwaniami świata zewnętrznego. Znajomość siebie pomaga także być bardziej świadomym swoich codziennych decyzji. I pamiętaj, że zabawne momenty, które napotkasz na drodze do poznania siebie, mogą sprawić, że ten proces będzie przyjemniejszy. Skoncentruj się na tym, co możesz kontrolować. Są aspekty naszego życia, na które możemy mieć wpływ i takie, na które nie mamy wpływu.
Stoicyzm radzi nam, abyśmy skupili naszą energię na obszarach, które możemy kontrolować. Czasami może to wiązać się z radzeniem sobie z drobnymi niedogodnościami, takimi jak utknięcie w korku, a czasami może wiązać się z podjęciem ważnych decyzji, które mogą zasadniczo zmienić nasze życie. Skoncentrowanie się na rzeczach, na które masz wpływ, jest kluczem do wprowadzenia znaczących zmian w swoim życiu. I oczywiście umiejętność śmiania się z niekontrolowanych aspektów życia pomaga zachować spokój w każdej sytuacji. Buduj odporność emocjonalną. Stoicyzm podkreśla znaczenie rozwijania odporności emocjonalnej. Bycie odpornym na wyzwania życiowe jest kluczem do ich pokonania i wyjścia z tego procesu silniejszym. Odporność emocjonalna polega na rozwijaniu umiejętności niezbędnych do radzenia sobie z negatywnymi emocjami i zachowywania spokoju w trudnych chwilach. Rozwijanie tych umiejętności wymaga czasu i praktyki, ale rezultaty będą miały ogromny wpływ na twoje życie. Uzbrojony w odporność emocjonalną stoik jest jak latarnia morska chroniąca przed życiowymi burzami, może się zatrząść, ale nigdy się nie przewróci. Wzmocnij swoje relacje. Stoicyzm pomaga nam także we wzmacnianiu naszych relacji. Empatia, uczciwość i otwarta komunikacja to kamienie węgielne zdrowych relacji. Relacje, które tworzymy z innymi, zwiększają bogactwo i głębię naszego życia. Dzięki stoickiemu podejściu możemy być bardziej wyrozumiali i wspierający w naszych relacjach. A chwile humoru w związkach to cenne wspomnienia, które nas łączą, jednocześnie wzmacniając nasze więzi. Bądź otwarty na naukę i rozwój. Stoicyzm przypomina nam, że uczenie się i rozwój to proces ciągły. Uczenie się czegoś nowego każdego dnia poszerza nasze umysły i czyni nas lepiej wyposażonymi. Uczenie się nie tylko zdobywa wiedzę, ale także czyni nas bardziej elastycznymi i otwartymi na życie. I oczywiście zabawne nieporozumienia i błędy, które napotykamy w procesie uczenia się, są częścią zabawy na naszej drodze rozwoju. Stoicyzm oferuje klucze do prowadzenia bogatego i satysfakcjonującego życia.